W 2025 roku ludzi czeka bieda, a także zubożenie społeczeństwa, tych bogatszych ludzi, także ludzie będą żyć od pierwszego do pierwszego. No już teraz mnóstwo ludzi tak żyje, ale to się jeszcze bardziej pogłębi. Tak mówi wizja przepowiednia tutaj jasnowidza Jackowskiego, jeśli chodzi o 2025 rok. Co takiego się wydarzy na świecie? Czy będziemy mieli do czynienia z kryzysem ekonomicznym? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat przerażającej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, jeśli chodzi o 2025 rok. Można powiedzieć przepowiedni takiej ekonomicznej, która będzie dotykała każdego z nas. No, tutaj tak, ktoś może powiedzieć, też mi tutaj jasnowidz Jackowski Amerykę odkrył, tak, bo zubożenie społeczeństwa będzie mieć miejsce, coraz więcej ludzi będzie żyło od pierwszego do pierwszego, to już ma miejsce, tak? Owszem, to zawsze miało miejsce, tak? Czy gospodarka jest w dobrej sytuacji, czy w gorszej, zawsze są po prostu takie grupy społeczne, którym się żyje gorzej, to jest oczywista sprawa. Natomiast tutaj według jasnowidza Jackowskiego w 2025 roku, nie tylko w Polsce, ale też na świecie, to się pogłębi. Tak? A więc tutaj zubożenie społeczeństwa, że nawet ci, którym się dobrze po prostu wiodło, tak, no już pomijam kwestię nazywania ich bogatymi, tak, no bo to też jest pojęcie względne, tak, ale ta średnia klasa, oni tutaj zubożeją, tak, społecznie. Oczywiście to też jest inna sytuacja, jeżeli na przykład ktoś ma 2 czy 3 samochody, jego zubożenie będzie polegać na tym, że zrezygnuje z jednego samochodu, albo na przykład z jednego wyjazdu za granicę, a będzie wyjeżdżał i tak 2 razy jeszcze za granicę na wakacje, no to nie jest tutaj dużo stratny. Natomiast ten, który jest biedny i brakuje mu do pierwszego, to jego zubożenie to jeszcze gorsza jest sytuacja tutaj, tak, bo jeżeli brakowało mu tutaj do pierwszego, no to się okaże, że po prostu wystarczy mu tylko na połowę miesiąca na życie, tak? Czyli tutaj jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób: totalny kryzys nas czeka, będzie on związany z kryzysem ekonomicznym, który będzie mieć miejsce na świecie, tutaj tak, który po prostu spowoduje kryzys w wielu państwach na świecie, zubożenie tutaj właśnie społeczeństwa na świecie, bo tutaj oczywiście jest kwestia tego, że praktycznie BRICS chce wprowadzić swoją walutę, dolar tutaj tak nie chce się złamać Trump będzie robił wszystko, żeby tutaj nie złamać tego dolara, żeby umocnić tego dolara i będzie sztucznie wywołany kryzys ekonomiczny według wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, który paradoksalnie ma pomóc Stanom Zjednoczonym, tak, tutaj ten kryzys ma im po prostu pomóc w tej sytuacji. Wiele państw na świecie, czy na przykład Chiny będą się śmiały tutaj ze Stanów Zjednoczonych, że Ameryka jest w kryzysie, natomiast ten kryzys będzie miał pomóc właśnie Ameryce w tym ciężkim czasie, tak? Czyli po prostu kryzys po to, żeby po prostu wyjść z tego no, obronną ręką, można powiedzieć. Czyli tutaj właśnie 2025 rok, zubożenie społeczeństwa, totalny kryzys, także ludzie będą po prostu tutaj żyć od pierwszego do pierwszego. No w Stanach Zjednoczonych to też jest inna sytuacja, tak, no bo Stany Zjednoczone to jest bardzo opiekuńcze państwo, tam jest szeroko po prostu rozwinięta ta pomoc, tak, tutaj socjalna i tak dalej. To też różnie wygląda w różnych państwach, nie ma co się oszukiwać, tak samo po prostu w Europie to różnie wygląda, tak. No u nas w Polsce na przykład ta pomoc tutaj socjalna czy rządowa, no ona jest bardzo kiepska, nie ma co się oszukiwać. Oczywiście są programy typu 800+, zasiłki, renty, emerytury. No emerytura to może tak nie jest pomoc tak, taka, no bo to wypracowujesz sobie, każdy z nas to wypracowuje. Natomiast no nie oszukujmy się, tak, no to nie jest na takim poziomie na pewno, jak to na przykład ma miejsce w Stanach Zjednoczonych, tak. Z kolei na przykład w Skandynawii też po prostu mówi się o tym, że te Skandynawia to są kraje opiekuńcze, które mocno dbają tutaj właśnie o społeczeństwo, o ludzi, tak, gdzie ten socjal później też jest wyższy, tak, no ale tam też są gigantyczne podatki, tak, też duże zarobki, też duże praktycznie podatki, więc to nie ma też co porównywać, tak. Oczywiście wiadomo, że człowiek powinien starać się, powinien pracować i tak dalej, tylko na pewno w Polsce powinno to też po prostu lepiej wyglądać, że jak coś ci się stanie, w sensie zachorujesz, czy nie możesz pracować, to żebyś mógł żyć na przykład czy z pomocy, zasiłku, z opieki, czy na przykład z renty, a wiemy, że te po prostu świadczenia w Polsce są na niskim poziomie, tak? Że po prostu, jak to się mówi, że za dużo, żeby umierać, za mało, żeby żyć, tak? Po prostu jakoś tak to się właśnie mówi. Natomiast tutaj tak, tutaj Jasnowidz Jackowski mówi, że 2025 rok to będzie zubożenie społeczeństwa, tak? Czyli można powiedzieć tak, ludzie społeczeństwa będą zakładnikami w cudzysłowie w rozgrywce, w walce dolara z kontra tutaj tak, walutą BRICS-u, tak? Jak tam ta waluta miała się nazywać, nie pamiętam, już po prostu przedstawiałem kiedyś, była taka nazwa robocza tej waluty, Unit chyba, tak? Ma się ona nazywać jakoś tak, nie wiadomo, czy to będzie wprowadzona nazwa taka tej waluty, ale no, czyli po prostu tutaj No bo oczywiście Amerykanie boją się tego, Trump się boi tego, że dolar straci na wartości, że ta nowa waluta, którą wprowadzi BRICS, na początku wiele państw na nią będzie machać ręką, natomiast z czasem coraz więcej państw nią będzie się posługiwać i ona będzie rosła w siłę, a tym samym dolar będzie tracił na wartości, tak? I tutaj obawa jest praktycznie o to, żeby dolar po prostu nie stracił swojej wartości i też tym samym znaczenie Ameryki, tak, Stanów Zjednoczonych. Czyli tak miałaby sytuacja wyglądać. Oczywiście nie tak, są też pewne grupy społeczne, które są tak bogate i żadne zubożenie i tak dalej na nich nie wpłynie. Tak, no to też wiadomo po prostu tak, że są ludzie, którzy są milionerami czy też miliarderami i jak pokazuje historia w czasie kryzysu zarabiają jeszcze więcej pieniędzy, ich majątki jeszcze bardziej się powiększają. Natomiast no niewątpliwie nie wszystkim się to praktycznie tutaj uda, tak? W sensie po prostu mówimy, jeśli chodzi o to zubożenie społeczeństwa, o tą sytuację, ten kryzys, żeby wyjść z tego całym, tak? Mówimy tutaj oczywiście o większości ludzi, o zwykłych praktycznie tutaj ludzi, tak? Chociaż bogaci też mogą po prostu dużo potracić, źle poinwestują swoje pieniądze i też mogą tutaj dużo stracić, tak? Natomiast tak, 2025 rok to ma być rok zubożenia społeczeństwa, totalny kryzys na świecie, w Europie, tu w Polsce także, no bo to też jest system naczyń połączonych, tak? To nie można powiedzieć, że coś się wydarzy w Stanach Zjednoczonych i ktoś powie, tam w Stanach Zjednoczonych to jest daleko od nas, to nie ma żadnego znaczenia, tak? Te wszystkie po prostu firmy są ze sobą powiązane, ta ekonomia po prostu, tak? Te same firmy mają tutaj też siedziby w Polsce i to, więc to wszystko jest ze sobą powiązane, to jest system naczyń połączonych, tak? Jakiś bank będzie mieć problemy w Stanach Zjednoczonych, tak? Będzie się chylił ku upadku albo będzie miał po prostu problemy finansowe, to jego na przykład tutaj odnoga w Polsce podniesie konta, tak, za pieniądze, za prowadzenie konta, więc wszyscy to praktycznie odczujemy, tak. Teraz się mówi na przykład dużo na temat pewnej prywatnej stacji, która ma być wystawiona wkrótce na sprzedaż, tylko dlatego, że po prostu firma, tak, ma z kapitałem amerykańskim, ma jakieś tam problemy finansowe, chce poprawić swoją sytuację, budżet i po prostu chce wystawić tą telewizję na sprzedaż po to, żeby uzyskać tutaj pieniądze, tak? Czyli widzimy, że to wszystko jest ze sobą powiązane. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.